W poniższym filmie widzimy osobę nagrywającą wnętrze swojego domu. Następnie osoba nagrywająca mówi, że słyszy coś na zewnątrz. Zaraz po wypowiedzeniu tych słów dzieje się to.
Your window. What is that, bro? Dad! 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 I think there's something attacking Shadow! Did you hear that, bro? Oh my god.
Kiedy wyszła na zewnątrz, syreny nagle przestały działać. Film nie zawiera zbyt wielu informacji, ale możliwe, że policja szukała kogoś, kto mógł przebywać przed jej domem. Co o tym sądzisz? Kelsey Flynn szukała sukienki, ponieważ została wybrana na druhnę na zbliżającym się ślubie. Natrafiła na sklep, w którym znalazła naprawdę ładną sukienkę, którą widzicie na tym zdjęciu. Przymierzyła ją i wysłała to zdjęcie swojej siostrze, która zaakceptowała wybór i stwierdziła, że sukienka jest naprawdę ładna. Dodała jednak, że coś jest nie tak z tym zdjęciem. Powiedziała, że jest przeklęte i należy je usunąć. Kelsey nie miała pojęcia, o czym mówi, dopóki nie spojrzała na tło i nie zauważyła tego. Jej twarz w lustrze nie pasuje do twarzy, którą zrobiła do zdjęcia. Kelsey była w szoku i zaniemówiła, co jest taką samą reakcją, jaką ja i inni mieliśmy po obejrzeniu tego zdjęcia. Co myślicie o tym zdjęciu? Zdjęcie zostało zrobione w dwa tysiące dziesiątym roku podczas koncertu bożonarodzeniowego. Rodzice, którzy je zrobili, nie zauważyli w nim nic dziwnego, dopóki ich syn nie zwrócił uwagi na to, co dzieje się w tle. To dopiero jest przerażające. trzeciego kwietnia o godzinie trzynastej dziesięć ktoś otrzymał bardzo tajemniczą wiadomość głosową. Osoba, która ją otrzymała, twierdzi, że została wysłana z Francji, co jest dziwne, ponieważ mieszka ona w Kanadzie i nie zna nikogo z tego kraju. Oto fragment tej wiadomości głosowej.
You have no new messages. To listen, press one. To mod, you have one saved message. To delete the message, press
Na TikToku kiedyś panował trend na nagrywanie filmów, w których ludzie grają w grę o nazwie Red Door, Yellow Door. Szczerze mówiąc, niektóre z tych filmików są dość przerażające. Celem gry jest wprowadzenie się w stan hipnozy z pomocą innej osoby, aby zobaczyć lub wyobrazić sobie pokój pełen drzwi. Można otworzyć dowolne z tych drzwi, należy jednak uważać, aby nie otworzyć niektórych z nich. Jeśli po otwarciu drzwi zobaczy się za nimi mężczyznę w garniturze, należy natychmiast przerwać grę. To samo dotyczy się sytuacji, gdy zobaczy się starszą kobietę lub pokój wypełniony zegarami.
Oto filmik przedstawiający osobę grającą w tę grę. Jest on co najmniej dość przerażający.
Kitchen. And that's it. Pretty much.
Is there, do you hear anything?
No.
Go towards the light more.
Go like more like in the center of the kitchen.
Yes.
Alright, I'm in the center now. It's it's just it's like now it's like neon white. I'm in a totally different room now. It's all white.
All white? Is there anyone with you?
No. Wait, this dude is just all plain black, man.
Get up! Are you okay?
Fucking hate you.
Are you okay?
What?
Are you okay?
Yeah.
Are you alive?
Yeah.
It was an all plain black man? Are you serious? Are you joking?
Yeah. No.
Oh my god.
What?
He was in the game.
Okay.
Are you okay?
What? No.
Oh my god.
What?
Dziwne jest to, że nikt nie wyjaśnia, dlaczego należy unikać tych rzeczy. Można oczywiście zagrać w tę grę i przekonać się samemu, ale osobiście nie zrobiłbym tego. Głównie dlatego, że nie chcę przeżyć traumy, o której większość osób grających w tę grę mówi, że ją odczuła. W poniższym klipie tiktokerka zażyła środek halucynogenny i zaczęła widzieć rzeczy, które naprawdę ją przeraziły. Na szczęście udało jej się uchwycić swoją reakcję na kamerze.
Play a song. Play a song. Play a song. Play a song. I see you. Play. I see you. You're scaring me. Why aren't you saying anything? You're scaring me.
Widać, że była naprawdę przerażona. Jeśli już, to ten filmik służy jako przykład tego, czego nie należy robić, gdy jest się pod wpływem czegoś naprawdę silnego, a mianowicie nie należy tego brać samemu. Zwłaszcza w ciemnym pokoju. Oto film przedstawiający dziwną, czarną, lepką substancję, którą ktoś znalazł w potoku. Użytkownicy Twittera porównują tę substancję do symbionta, a dokładnie do postaci Venom z uniwersum Marvela. W rzeczywistości jest to rodzaj robaka znanego jako Bootlace Worm, który może wytwarzać śluz silnie toksyczny dla drapieżników. Może on również osiągać długość do pięćdziesięciu pięciu metrów, co samo w sobie jest dość niepokojące. Pracownik pracujący na nocnej zmianie miał właśnie zakończyć pracę, gdy wydarzyło się coś następującego.
Nope. Mm-mm. Boss!
Z drugiej strony byłaby to doskonała okazja, by poprosić o awans lub przynajmniej o pracę na wcześniejszych zmianach. Zdjęcie księżyca zostało zrobione w Brazylii trzeciego kwietnia. Zdjęcie jest dość przerażające, ponieważ wygląda bardzo podobnie do groźnej twarzy. Jednak jakby tego było mało, ktoś skomentował, że twarz wygląda bardzo podobnie do tej na tym portrecie. Portrecie upadłego anioła znanego również jako Lucyfer. Bez wątpienia podobieństwo jest bardzo niesamowite. W Chihuahua w Meksyku znajduje się salon ślubny, który odwiedza wielu turystów. Nie chodzi o to, że sklep ma niesamowite suknie lub fenomenalną obsługę. Raczej o to, że w sklepie znajduje się manekin, który wygląda zbyt realistycznie, aby był fałszywy. Wiele osób uważa, że manekin jest w rzeczywistości prawdziwym ciałem, które zostało zakonserwowane przez właściciela sklepu, a właściwie przez poprzedniego właściciela sklepu. Według legendy Pascal Esparza, poprzedni właściciel sklepu, miał córkę, która wkrótce miała wyjść za mąż. Jednak w dniu ślubu została ugryziona przez czarną wdowę i zmarła tego samego dnia. Kilka dni po tym wydarzeniu pani Barza wystawiła manekina, który wyglądał bardzo podobnie do jej córki, w rzeczywistości zbyt podobnie. Ludzie połączyli fakty i doszli do wniosku, że to córka Aspar była wystawiona na widok publiczny, a nie manekin. Chociaż mogą istnieć dowody, które wskazują, że było inaczej. Oto zdjęcie rąk tego manekina, które wyglądają zbyt realistycznie, aby były fałszywe. Co o tym sądzicie? Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.